Witam Was serdecznie w Autoprofesja. Dzisiaj Opel Insignia, samochód krajowy, właściciel drugi albo trzeci od kilku lat. Bardzo zadbany egzemplarz. Zrobiłem nim około tysiąca kilometrów, żeby zobaczyć, czy to wszystko tutaj działa jak należy i działa jak należy. Poza lewym reflektorem, w którym muszę wymienić doświetlanie zakrętów i wyświetla się komunikat na desce, to to jeszcze ogarnę. Samochód miał co osiem do dziesięciu tysięcy wymieniany olej. Właściciel też bardzo dbał o D P F, miał aplikację do tego i kontrolował, kiedy jest wypalany i nie przerywał tej procedury. Jak wiadomo, jak przerwiemy, to leje się olej napędowy do oleju silnikowego i jak ktoś zaniedba, no to później może być remont silnika. Tutaj nie ma takiego tematu. Bardzo dobrze działa, jeździ ten samochód i tak jak mówię, olej był często wymieniany. Zobaczcie. Insignia jest z jedenastego roku. Jest to wersja Cosmo, czyli taka wersji, wersja, nie wiem, jedna z bogatszych, aczkolwiek w tym Cosmo pewnie można było dołożyć jeszcze parę rzeczy, no bo ona nie jest jakaś tam super wyposażona, ale ma na przykład ksenonowe reflektory z doświetlaniem i one są skrętne, z automatem świateł drogowych, mijania i dziennych. Ma czujniki parkowania z przodu, ma czujniki parkowania z tyłu. Są osiemnastocalowe koła, koła są z siedemnastego roku, właściciel je kupił jako używane i one leżały kilka lat i są w bardzo dobrym stanie, bo mają grubo mięsa. Dunlop S P Sport Max, czterdziesty drugi tydzień dwa tysiące siedemnaście. Tarcza hamulcowa z przodu z ledwo co wyczuwalnym rantem, w bardzo dobrym stanie. Klocek jest takie dobre, teraz chyba nie zobaczycie, dobre pół albo może troszkę mniej niż pół, ale w samochodzie są klocki jakby co do wymiany, właściciel zostawił. Tylne tarcze podobnie, to znaczy w bardzo ładnym stanie jest ta tarcza i no i jeszcze gruby tu jest, gruby jest klocek hamulcowy. Tak jak wspominałem, czujniki parkowania z tyłu, jest to liftback, jak widzicie, pięcio, pięciodrzwiowa wersja. Dwulitrowy diesel, sto trzydzieści jeden czy dwa konie ma ten samochód. I e, co jeszcze? Ma tempomat, ma skórzaną e, kierownicę, klimę automatyczną, więc to takie wyposażenie. Wiadomo, że jak na takiej klasy samochód to już dzisiaj nie robi wrażenia, ale przypomnę, to jest jedenasty rok, więc też inne były standardy wyposażeniowe. Mm, jeśli chodzi jeszcze o karoserię, karoseria generalnie ładna, aczkolwiek z tej strony ma, e, ma delikatne takie, nie wiem, i zadrapania. E, o, tutaj są takie jakby ubytki jakieś, jak to widzicie, tutaj też jest rancik lekko przerysowany e, i tu jest lekkie zagniecenie e, w tym miejscu. E, no i ten błotnik był też robiony, zaraz Wam to pokażę e, miernikiem. Idziemy do środka, bo mówię, karoseria jest mokra, to może wiele teraz nie widać, no ale wiem, jak wygląda.
jest ładna. Lusterka ma elektrycznie regulowane, podgrzewane i składane, elektrycznie sterowane szyby. Tutaj te półskórzane, znaczy skóra jest na boczkach, tam powiedzmy pseudoskóra. I tutaj też te wykończenia skórzane na siedzisku. Tu jak widzicie, ten fotel jest brzydki jak w każdej Insignii, ale ja wymienię ten, ten fragment, jestem umówiony na, na po ósmego stycznia, więc będzie to zrobione. Dzisiaj już tu nagrywam jako ostatni wóz w roku, i, ale to będzie zrobione. Fotel z regulacją lędźwiową, regulacją wysokości, w ładnym stanie kierownica, niezużyta, nic jej nie będę malował, jest ok. Ma tempomat, ma Bluetooth. I, i co jeszcze? I ma sto dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów. siedem litrów średnie zużycie. Bardzo ekonomiczny ten wóz. sto dziewięćdziesiąt jeden ma przebiegu. Wyświetla się teraz komunikat o świateł. Nie wyświetla się nawet, ale no jest do wymiany, to już sprawdziłem. Lewy, lewe doświetlanie zakrętów, ta żaróweczka jest do wymiany. Skrzynia sześciobiegowa. Generalnie bardzo ładny, czysty samochód. Nie oddawałem go na jakieś pranie, szorowanie, po prostu w takim stanie odebrałem, dostałem ten samochód w rozliczeniu od klienta. Z tyłu podłokietnik i otwór na narty. Roletki są też w tylnych oknach, zobaczcie, to też na pewno jest właśnie charakterystyczne pewnie dla tej wersji wyposażenie. No komputer pokładowy, tam E S P, no to to już wiadomo, że normalne. Klimatronik dwustrefowy, więc tak się prezentuje ten wóz. Idziemy szybko jeszcze zajrzeć do, e, pod maskę, żebym umiał otworzyć. Jeszcze jedną ręką, dobra, udało się. Tak wygląda motor, wiele tu nie widać, jak to w dzisiejszych silnikach, no, jest zabudowane plastikową pokrywą. Eee, tutaj o, wszystkie wymiany po kolei e, jeszcze zostały. No i tak jak mówiłem, no około tysiąca kilometrów nią strzeliłem, więc dużo mogę powiedzieć o tym samochodzie i raczej dobrego, bo, bo fajnie się, fajnie się nią jeździ w ogóle. Wiadomo, sto trzydzieści koni to nie jakiś szał, ale jest taka dość elastyczna, no powyżej jakichś tam, przy dużych prędkościach, no to może już nie odjeżdża, nie wiadomo jak, ale do normalnej jazdy to jakoś to w zupełności myślę, że wystarcza. Zawsze można jeszcze jakiś program zrobić. Tutaj, tak jak pokazywałem, jest ta roletka. Ładnie, czysto, nic nie pokaleczone, nie pobrudzone, jest w bardzo fajnym stanie ten samochód. No i za niewielkie pieniądze, no bo Insignie jakoś tak nie trzymają wartości specjalnie. No w porównaniu szczególnie do Hond, które na co dzień sprzedaję, to Honda Civic będzie, będzie, e, będzie cztery lata starsza za te pieniądze, e, jak oferuje tutaj to, to auto. Tu jest jakaś, jakieś, jakieś korytko, jakaś wykładzina jeszcze, a pod spodem Pod spodem mamy tutaj koło. Koło jest grube, duże. Felga chyba zwykła stalowa, ale to jest też duże takie pełnowymiarowe, mi się wydaje, że to koło. siedemnaście dwa dwa pięć pięćdziesiąt pięć siedemnaście tutaj jest. O, i klocki wspomniane leżą na zapasie. I tutaj kolejne. Eee, nie wiem, tu są klocki czy nie klocki. To jest pie, pie, nie wiem, co tam jest napisane. Dobra, nie wiem, nie zaglądałem nawet, co to jest. No. A, tu jeszcze jest. Tu jest drugi komplet klocków właśnie, a tam jakiś, nie wiem, filterek czy coś. Więc to jest w komplecie. Dostałem, oddaję. Eee, dobra, do rzeczy szybko. Pokażę Wam jeszcze grubość lakieru. Wóz bezwypadkowy. Miał jakiś atak na lewym tylnym błotniku i tam jest, jest szpachla, a tak dookoła jest ładny. Tam klapa jest tylko lakierowana jeszcze bagażnika i, i drzwi tu sąsiednie tych, tych, tego błotnika tylnego. Ale już zobaczcie. dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, stówka, sto dziesięć, stówka, sto. No i te drzwi są lakierowane. dwieście czterdzieści, dwieście trzydzieści, dwieście siedemdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt. No a tutaj szpachla na tym błotniku. Tu mamy tysiąc, tu mamy sześćset, tu mamy tysiąc trzysta, więc tu była naprawa. trzysta osiemdziesiąt, tutaj już jest mniej, pięćset i na górze, i na górze pięćset, trzysta, dwieście, dwieście osiemdziesiąt. No i pokrywa bagażnika dwieście, więc druga warstwa lakieru, tutaj sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt. Tylny lewy błotnik już oryginalny dziewięćdziesiąt, sto, sto. I tak samo drzwi dziewięćdziesiąt, sto, sto, sto drzwi kierowcy, błotnik lewy przedni dziewięćdziesiąt, stówka. No i pokrywa silnika aluminiowa sto dziesięć. Więc jak na dwunastoletnie auto to chyba nieźle. No mamy tak naprawdę jeden błotnik malowany i sąsiednie elementy pocieniowane, czy też malowane, malowane. No i na dachu mamy stówkę, więc tak to się prezentuje. Zapraszam Was na autoprofesja kropka com kropka p l. Tam znajdziecie kilkadziesiąt zdjęć tego samochodu lub szczegółowy opis. Polubcie mój profil na Facebooku Autoprofesja, będziecie na bieżąco z ofertami. Zapraszam też do subskrypcji kanału autoprofesja kropka t v na YouTube, będziecie na bieżąco z prezentacjami takimi jak ta. Wszystkiego dobrego w nowym roku, zdrowia, szczęścia, pomyślności i zapraszam. Jakbyście poszukiwali jakiegoś samochodu, to ostat-, w ostatnim czasie realizuję dużo takich tematów pod zamówienie klienta. I nawet pod dom przywożę. Dowolne miejsce w Polsce, to nie, nie problem, więc jak coś, zapraszam. Ty też możesz być moim zadowolonym klientem. Do zobaczenia, cześć.